To jest sala obserwacyjna. Tu trafiają pacjenci wymagający diagnostyki, obserwacji, ewentualnego przekazania do innego oddziału, wypisania do domu lub przekazania do ośrodka referencyjnego, jeśli nasz szpital rzeczywiście potrzebuje wsparcia kardiochirurgii, neurochirurgii. E, tutaj będzie to, co dla nas jest ważne, bo w tej chwili my bardzo często byliśmy razem z, razem z pacjentami, wszyscy razem. E, wiadomo, powstaje hałas, wjeżdża pacjent, wjeżdża. To jest stanowisko, gdzie będziemy pracować. E, ten cały e, blat przeznaczony będzie do e, opieki pielęgniarskiej. To jest monitorowanie z kamer zewnętrznych, z kamer, e, z kamer e, z sal obserwacyjnych, żebyśmy widzieli, co się dzieje e, na tych salach. To są oczywiście kamery tylko bieżące, bez, bez absolutnie żadnego nagrywania. Tu będzie w tej chwili będzie montowane monitorowanie centralne i widzimy, co się dzieje na dwóch salach jednocześnie z pacjentami, z parametrami. Możemy je w każdym momencie wydrukować. Tu są stanowiska pracy dla lekarzy, lekarzy konsultantów. To jest sala, która nam się powiększyła i to jest sala e, intensywnego nadzoru. E, tu są trzy łóżka właśnie do standardu intensywnej, intensywnej terapii. E, czyli tutaj trafiają najciężsi pacjenci, pacjenci w stanie e, krytycznym, e, pacjenci wymagający intensywnej terapii, e, pacjenci po reanimacjach, po ciężkich wypadkach i ta sala jest przeznaczo- przeznaczona przede wszystkim, przede wszystkim e, dla nich. E, I ta część e, łącznie tutaj, no to nam się powiększyła powierzchnia sala około dwustu metrów i w tej chwili ze starej części będziemy budowali nowe ambulatorium chirurgiczne, które będzie wielokrotnie większe w stosunku do tego, do tego co było. Wiadomo, to jeszcze sprzętu wszystkiego powoli w tej chwili spływa, będzie, będzie montowane i też organizacyjnie będziemy się organizować, ale w porównaniu do tego, co było, to jest dla mnie komfort, to jest skok o parę poziomów.
My ze Szpitalnego Oddziału Ratunkowego wynieśliśmy planową izbę przyjęć. Na drugim i trzecim piętrze w holu, w holu windowym są wybudowane boksy. Od kilku miesięcy pacjenci na przyjęcia planowe tam trafiają, w związku z tym jest też mniejszy ruch pacjentów w szpitalnym oddziale ratunkowym, ale uwolniły nam się pomieszczenia izby planowej, w którym właśnie będzie się odbywał wspomniany wcześniej przeze mnie i przez doktora Kubę triaż.
I to też będzie następny taki krok. No oczywiście cały czas tutaj walczymy o pozyskanie personelu, bo to są problemy ogólnopolskie, ale powiem szczerze, mimo wielu jakichś trudności jest i mówię, wszyscy staramy się, żeby było lepiej i żeby to cały czas w miarę sprawnie funkcjonowało. Wiadomo, że oddziały ratunkowe są bardzo trudnymi oddziałami, ale mimo to no, trzeba dbać, żeby komfort dla pacjentów i dla personelu. Mówię, to jest pierwszy raz od piętnastu lat, kiedy rzeczywiście S O R posiada prawdziwy gabinet dla lekarzy. Do tej pory to było bardzo malutkie pomieszczenie, właściwie z kanapą, z jednym biurkiem, więc nie było miejsca nawet, żeby porozmawiać. Wynikało to niestety z pierwotnego projektu i że on był zmieniany piętnaście lat temu, tuż przed oddaniem, tak? Bo pierwotnie S O R był planowany na dwa piętra, ale ówczesny konsultant krajowy nie wyraził na to zgodę, S O R został zamknięty na jednym piętrze i stąd wyniknęły pewne ograniczenia, ograniczenia architektoniczne. E, więc też jest to miejsce, gdzie można spokojnie pomyśleć, zastanowić się e, i podejmować, podejmować decyzje.
A te badania laboratoryjne, czy ja dobrze zrozumiałam, to będzie jedno stanowisko?
W tej, e, e, znaczy tak, to jest tak zwany point of care testing.
Jedno stanowisko na SOR-ze, tak?
My w tej chwili mamy analizator, który określa nam parametry. Być może będziemy to potem rozszerzać też o parametry biochemiczne i U S G. To jest cały taki styl podejścia do leczenia pacjentów ratunkowych, czyli point of care. Czyli my podchodzimy do pacjenta przy łóżku w oddziale ratunkowym.
Czy nie trzeba czekać długo na te badania?
Na te, które w tej chwili wykonujemy, jeżeli ten, ten panel, co wykonujemy, to jest kwestia minuty.
Aha.
To jest panel, który wiadomo, będziemy z czasem, mam nadzieję, rozszerzać.
Ale ty mówisz o parametrach krytycznych.
Krytycznych, tak, tak. To jeśli chodzi o parametry krytyczne, parametry krytyczne, nie, nie cały panel.
Analiza nie o całym pakiecie.
My w tej chwili mamy parametry krytyczne, które i tak są bardzo fajne i na te parametry czekamy około minuty. Jeśli chodzi o szerszy panel, na razie posiłkujemy się laboratorium. Ale mówię, to jest krok po kroku, my do tego dążymy. Tak samo U S G jest też takim etapem, że dążymy stopniowo do diagnostyki przy łóżku pacjenta. Taki jest trend światowy. Na tej chwili diagnozujemy ileś parametrów, ale część badań trzeba niestety poczekać w laboratorium. I tak uważam, że no, diagnostyka kompleksowa tutaj pacjentów na S O R-ze w chojnickim szpitalu jest naprawdę najszybsza jak możemy w porównaniu z tym, co pacjenci nam opowiadają. Bywając na dużych SOR-ach, w dużych miastach, gdzie ta liczba pacjentów jest często dwieście trzysta na dobę, to ten czas oczekiwania i tak tutaj jest, panie dyrektorze, pan się zgodzi, bardzo przyzwoity.
No, ale to tylko dzięki temu, że mamy y, od światowej klasy producentów analizatory w laboratorium diagnostycznym, bo ten szpital w ruinie jednak się rozwija mimo wszystko.
Tak. Ewidentnie się rozwija, to widać w oddziale ratunkowym w tej chwili. Zresztą można popatrzeć, co było piętnaście lat temu, co jest teraz.
W warunkach pacjenci mogli oczekiwać na przyjęcie przez doktora Kubę.
Ta ścianka to gdzie będzie? O której mówiliście?
Tam, tam, to już nie, to już tu, tu była do tej pory.
Oddzielająca to jeszcze dalej kawałek. Aha, normalnie będą wchodzić.
Ona została zlikwidowana i teraz tam będzie, w tym korytarzu wewnętrznym.
Będzie przez chwilę troszeczkę ciaśniej, no ale to no, oczywiste, tak jak teraz było.
Tak.
No.
Tak.
Te planowe przyjęcia, oni też na stałe będą przeniesieni do innego oddziału, tak?
Już są. Są. Od marca.
A, już są, od marca już, tak.
Od marca e, są czynne dwie planowe izby przyjęć w holach windowych na drugim i trzecim piętrze. Można sobie pójść i zobaczyć.
Dobra, dziękuję.
Także to od marca tak się stało.
W sprawie triażu myślę, że we wrześniu się osobno spotkamy.
To to oddzielnie, tak? Bo triaż będzie w tym gabinecie pewnie, tym, w tej jedynce chyba, tak?
Albo w dwójce, trójce.
Albo, albo jedynce, to w którymś z tych gabinetów będzie triaż.
Zobaczymy. To jest kwestia, to, tam, to jest tylko kwestia przesunięcia gabinetu, to nie jest, to nie jest jakiś wielki po remoncie.
Ale to po, po remoncie tamtej części. Czy jeszcze
Oficjalne otwarcie, tak jak było mówione, tak, koniec września, to jest.
we wrześniu? To, panie starosto, zależy od tego, kiedy będą wybory samorządowe.
Jeżeli to ma związek z wyborami, to, to dziękuję.
Ale otwarcie szpitala też miało związek z wyborami.
Dokładnie.
Dwa razy był otwierany.
Szpital mógł być, ale tutaj mówimy o...
Teraz podobno już samochód policyjny dwa razy przekazują.
Dokładnie.
Raz w lipcu był otwarty i drugi raz w październiku. To przecież tak było.
Teraz pojechał minister i znowu kilka razy samochód już
No tak było. Ale nie zarząd.
No, no.
Myślimy między pierwszym a trzydziestym września. Dzisiaj daty nie podam.
przekazali.
Czy jeszcze jakieś pytania macie do nas?
Nie, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.